Wakacje to czas, kiedy bardzo chętnie turyści odwiedzają Jurajski Olsztyn, a władze samorządowe starają się, aby ich pobyt w tym mieście uatrakcyjnić. To też kalendarz letnich wydarzeń kulturalnych jest bardzo bogaty, a wśród nich to, które stało się swoistą marką, Festiwal Sztuki i Wina, który po raz kolejny już zawita na olsztyński rynek.
Ta impreza na stałe wpisała się do kalendarza imprez gminnych. Uda, udaje nam się skutecznie zaprosić około dwudziestu winnic polskich. Są to winnice ze Śląska, z Małopolski, z innych regionów kraju również. Tym degustacjom, wykładom na temat wina, podawania wina, produkcji wina towarzyszy scena. W tym roku na scenie gwiazda Sławek Uniatowski, który zaśpiewa znane, lubiane piosenki. Także inne stoiska. Bardzo serdecznie zapraszamy. Festiwal Sztuki i Wina w tym roku w Olsztynie między dziewiętnastego a dwudziestego pierwszego lipca. Zaczynamy już w piątek. Zaczynamy od potańcówki, tak jak zwykle, a imprezę organizujemy z Regionalnym Ośrodkiem Kultury w Częstochowie.